Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was kawką w nowym dniu, w nowym tygodniu i w nowym miesiącu. Ja sobie zrobiłam kawkę, ale jakoś nie dopiłam, nie wypiłam. A zaraz Wam opowiem dlaczego. Zapraszam na vloga. Słuchajcie, jakoś mi kawka nie idzie, szczerze mówiąc, <clears throat> ponieważ troszeczkę mnie rozłożyło, szczerze Wam powiem. Dlatego dzisiaj nie macie vloga w poniedziałek, chociaż może mi się tak uda, że jeszcze dzisiaj go puszczę, chociaż trochę. Jest 6 rano, ja już nie śpię od 4. I co? Robię paszteciki, bo dzisiaj do szkoły już idą dzieciaki. Znaczy generalnie Laura. Mnie trochę rozłożyło chyba <clears throat> po wizycie, nie wiem, na cmentarzu mnie zawiało, czy co. Albo zaraziłam się od Laury. Gardło mnie, słuchajcie, boli. Wczoraj to ledwo co mówiłam, dzisiaj już jest troszeczkę lepiej, ale postaram się za dużo nie mówić w dzisiejszym dniu, bo mnie kaszel męczy. No i tak powiem Wam, nie czuję się najlepiej. Więc jaki to vlog dzisiaj będzie? Jakiś taki w milczeniu. Za dużo się dzisiaj do Was tutaj nie nagadam. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Ja robię paszteciki. Laura już idzie do szkoły, Amelka też. Nie mam chleba. Chleb wyszedł przez weekend, ale mam ciasto francuskie. Zrobię paszteciki i będzie, słuchajcie, dobrze. O, widzicie, tak mnie rozłożyło. Ale co? Poddać się nie mogę. Paweł mi wczoraj wysmarował, wzięłam leki. No i jakby nie było, trzeba się wziąć za siebie, ogarnąć dzieciaki i zawieźć do szkoły, a potem to się zobaczy. Póki co jeszcze łyk kawki. Biorę się za te paszteciki, budzę dzieci i tyle. No i dzisiaj będę mało gadać, bo ja po prostu, słyszycie, tracę głos. Jezu, myślałam, że Balbina nam uciekła. Na naszym tutaj polu. Idzie sobie łoś, patrzcie. Widzicie, ja sam... <clears throat> A ja właśnie wyjeżdżam sobie. Patrzcie, jak sobie idzie do lasu. Idźcie teraz na grzyby. Ja podziękuję. Patrzcie. Jaki piękny. Idzie sobie laskiem.
Tam sobie stoi za drzewami. Nie widać go. O, te drzewa zasłaniają. Dobra, jedziemy do szkoły. Malwinka już. Kozy tam też gdzieś. No, piękna pogoda. Chmurki ani jednej. <coughs> Słoneczko takie. Uciekam do domu. Trochę wiatr zimny wieje. Ale niech sobie tutaj posiedzi na trawce, poje. I kozy też. A ja lecę. Lecę do domu. Słuchajcie, ugotowałam zupę. Tak na szybko pomidorową, ale naprawdę taką na szybko, bo nie mam po prostu siły. Zaraz za godzinę jadę po Laurę, przychodzę i leki sobie muszę po drodze kupić, bo wyjadłam i się kładę. Słuchajcie, do łóżka. Masakra, powiem wam, jakaś. Bądźcie zdrowi, jak ktoś jest z was chory, życzę wam dużo zdrówka i smacznego, jeżeli coś też jecie. Właśnie sobie robię polopirynkę taką. Ona jest <coughs> bardzo dobra. Przychodzę się z wami pożegnać. Dostałam, słuchajcie, gorączki. Się ubrudziłam już czymś. Więc ja już dalej nie dam rady nic nagrywać. Idę leżeć i nic nie robić po prostu. Jak wyzdrowieję, to będzie coś lepszego, będę nagrywać, postaram się. Jeżeli jutro i pojutrze nie będziecie mieli vloga, więc ja leżę i jak placek, nie mam siły nagrywać, tak informacyjnie dzisiaj wam mówię. Nie wiem, czy jutro coś nagram wam, czy będziecie coś mieli. Jak nie, to się nie martwcie. A póki co żegnam się z wami, nie pokazuję się, bo mam gorączkę i poczochrana jestem i źle się czuję. Dzień dobry w kolejnym vlogu. Zobaczcie, jaki mróz u mnie. Niby -2, odczuwalne -4. A zobaczcie, oczko. Oczko przymarzło. Co prawda tam dalej przy desce nie. Chyba nie, tak mi się wydaje. Ale wyszłam zrobić dziury, bo rybki przecież mam, rybki. I zaraz wam pokażę. Patrzcie, jaki przymrozek. O, tak to u mnie wygląda dzisiaj z rana, a jest godzina około 7. Więc witam, zapraszam na kolejnego vloga. I witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Słuchajcie, miałam dzisiaj zbytnio nie nagrywać, ale na razie jest troszeczkę lepiej. Wczoraj wieczorem <clears throat> To mnie, słuchajcie, tak ścięło. Miałam gorączkę, miałam wszystko. Jak się przyjechałam po Laurę do szkoły, jak się, słuchajcie, położyłam, wzięłam leki, tak po prostu padłam. Padłam <clears throat> i nic nie robiłam. No. W każdym bądź razie teraz z rana, bo wczoraj z rana ogólnie też było lepiej, no teraz jakoś, znaczy po południu mnie jakoś tak wzięło. <clears throat> Mam nadzieję, że mi przejdzie. No, zobaczymy, czy mnie znowu dzisiaj po południu tak nie złapie. W każdym bądź razie byłam zawieźć Laurę do szkoły, Amelka zostaje dzisiaj w domu. Byłam ją zawieźć do szkoły. Jak głupia w kamizelce i w bluzie, a jest na minusie, ale ja miałam, wiecie, z domu do samochodu wsiadałam, a tutaj to już poleciała sobie sama. Tylko przez pasję ją przeprowadziłam i uciekłam. Bo jej tak już do szkoły, tak rodzice my nie wchodzimy, nie odprowadzamy dzieci. Trochę zakazów jest, trochę tam nie ma miejsca i w ogóle. To już się dzieci przyprowadza pod drzwi i się dzieci muszą ogarnąć same. No tak u nas jest z powodu małej szkoły, tej tymczasowej. Ciężkie, <clears throat> trudne są warunki. <clears throat> I wiecie, i szybko do samochodu i do domu. Ale powiem wam, że dzisiaj właśnie przymrozek, wiało wszędzie. Niby -2, ale tak jakby było dużo, dużo więcej. Odczuwalna -4, ale przez doły jadę, więc was trochę potłuczę tutaj. Ale tak jakby było naprawdę dużo więcej niż -2. Tak jak widzieliście, aż mi oczko przymarzło. Musiałam przerębel zrobić. No. No i tyle. No i dobra. I zaczynamy kolejny dzień. Coś tam może pociągnę, żebyście coś jutro mieli. Na jutro tego vloga. A potem to zobaczymy, jak ja się będę czuła. Wczoraj rano też było lepiej, tylko dopiero mnie pod wieczór tak <clears throat> złapało. Dużo nie mogę gadać, bo jak gadam za dużo, to mnie po prostu przydusza. Więc wszystkiego dobrego, miłego oglądania, co by nie było, miłego dnia. No i tyle. I ja jadę, słuchajcie, do domu i zobaczymy, co nam dalej dzień przyniesie. No i muszę sobie jakąś kurtkę już poszukać, bo ja nie wiem, gdzie ja te kurtki pochowałam, bo jeszcze nie powyciągałam żadnych kurtek ani nic. Więc muszę sobie kurtkę wyciągnąć. Jezu. Ale to słońce, powiem wam, że jest takie Takie to słońce jest jasne. No i co pieski? Uciekać stąd. No. No dobra. To nie rozgaduję się, jadę i do zobaczenia później. Bardzo dobry ten syropek jest. Polecam.
O, ja sobie sypłam. Oj. Aj, wszystko mi się uwiedało. O Jezu, jak człowiek chory, to głowa nie pracuje. Niestety. Smacznego, jak coś jecie. I do tego pyszna herbatka. Amelka idzie z psami na spacer. Się cieszą. Wszystkie. Cała trójka idzie. Wszyscy idą. A ja zostaję.
Dawaj. Sonia! Siad. No szukaj. Chodź, Sonia. Szybko. Sonia. <clears throat> Sonia nie chce biegać.
Kolejny dzisiaj jest piękny dzionek. Zrobił się po mroźnej nocy i poranku. Zrobił się ładny dzionek. A u mnie już jest południe. Właśnie jadę, słuchajcie, po Laurę. Słuchajcie, jadę po Laurę. Tak jak wam przed chwilą mówiłam. Teraz to jest piękna pogoda, ciepluteńko, super, ale wiecie, zdradliwie. <clears throat> Jeszcze podjadę do sklepu, parę rzeczy kupię tu na wiejskim sklepiku, bo mi są potrzebne do obiadu. Kartofelki obrałam, Amelka robi kotlety z piersi, bo odmroziłam, bo ona jest dzisiaj w domu. <coughs> Zbytnio dużo nie mogę mówić, bo zatyka mnie. Ale postanowiłam dwa, trzy słowa tutaj się odezwać w pewnej kwestii, w kwestii komentarzy, bo potem to, jak na bieżąco tego nie powiem, bo to wczoraj był ten komentarz, no ja potem zapomnę. W sumie miałam nie poruszać też takich komentarzy, nie komentować komentarzy takich chamskich, ale tutaj, i to już był któryś raz, jak ta pani pisała mi komentarz i olałam to wszystko, nic tutaj nie mówiłam głośno o tym, ale według mnie to ta pani Beata, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, bo nie przywiązuję wagi do jej imienia, bo dla mnie ta osoba to jest i jej nie ma. <coughs> Chyba Beata, ale nie wiem. Jeżeli pisze mi często, no co jakiś czas takie komentarze, no to chyba pani Beata chce być sławna. To jeżeli chce być sławna, no to właśnie 5 minut pani Beaty na moim vlogu dzisiaj będzie. Bo ja stwierdziłam, że chce być kobieta sławna, chcę, żeby o niej mówić. No dobra, to damy jej te 5 minut. Mimo to, że ledwo mówię i gardło mnie boli i ten, to się poświęcę. Najwyżej głos przez panią stracę, no trudno. Ale pani sława jest dla mnie ważniejsza. I tak po chamsku mogę mówić i się, no, ale postaram się być bardzo miła. Chamstwo trzeba, słuchajcie, tępić chamstwem. Jeżeli ty nie szanujesz kogoś, to ktoś nie będzie szanował ciebie. Zapamiętajcie to sobie. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które są tutaj na tym kanale, które są inteligentne i mają w głowie wszystkie klepki, to dobrze o tym wiedzą, że jeżeli ktoś jest dla ciebie chamem, to ty powinieneś być chamem dla tej samej osoby. Bo chamstwo trzeba tępić chamstwem, bo inaczej takie osoby się nie nauczą. Ja <clears throat> tutaj, mimo to, że tu jest publicznie, to się troszeczkę powstrzymam i będę się zachowywać. Ale mam nadzieję, że ktoś kiedyś do pani Beaty postąpi tak samo chamsko, jak ona postępuje do mnie, z czego no życzę pani tego chamstwa z drugiej strony innych osób dla pani, naprawdę. Bo pani jest chamska, to niech ktoś też będzie chamski dla pani. Pani Beata już mi nieraz pisała swoje mądrości w komentarzach <coughs> na temat wszystkiego. No po prostu kobieta jest najmądrzejsza na świecie i robi wszystko najlepiej. A ja to głupia baba przecież ze wsi jestem, prawda? No ja jestem głupia. Jak ona to powiedziała? Jak powiedziała to pani Beata o mnie, że jestem cepem. Tak, to było ze 2 tygodnie temu, że ja jestem cepem. Więc no, tak nazwę chyba tego vloga, że jestem cepem. O ile będę miała przez ten tytuł, to będę miała, słuchajcie, ile wyświetleń. Jestem cepem YouTube'owym. O! I dzięki pani Beacie po prostu mój kanał pójdzie do góry, bo się dzięki temu tytułowi naprawdę będę miała ile wyświetleń. Dzięki pani Beacie. A jeżeli będę miała wyświetlenia, to będę miała też i to. Ho, dzięki pani Beato, naprawdę, pani mi po prostu tutaj no jakby spadła z nieba. Więc tak, jestem cepem, no bo chodzę z dziećmi do lekarza, bo chodzę z dziećmi na badania, bo pozwalam zrobić testu na, wiecie na co, co tam Laura była chora i robili jej test. No jakim ja jestem cepem, prawda? Ja rozumiem, że pani Beata nie jest cepem, bo do lekarza nie chodzi, nie bada się, testów sobie nie robi, nie leczy się. No brawo, pani Beatko, super. Zdrówka pani życzę jak najwięcej, mimo wszystko. I ostatnie 2-3 słowa do pani Beaty, która wczoraj pojechała po bandzie i mimo to, że jest taka kobieta najmądrzejsza na świecie i ona wszystko robi lepiej i zwraca mi po chamsku uwagę i mnie wyzywa i mnie obraża, to wczoraj mało tego jeszcze, słuchajcie, mięsem zaczęła rzucać w komentarzach, czyli zaczęła pisać wulgaryzmy. Tak, przekleństwa, wulgaryzmy w komentarzach. No jak tak w ogóle można, pani Beato? Przecież pani jest tak, tak, tak mądrą kobietą i tak się zachować, no nie wypada takiej osobie jak pani, żeby tak się zachowywać naprawdę. Po prostu jest mi za panią wstyd. No niestety musiałam ten komentarz pani skasować, a panią musiałam zablokować, bo Takie słowa pisać w komentarzach na YouTubie publicznie, wstyd i hańba. Mam nadzieję, że nie ma pani dzieci i nie ma pani wnuków i takiego, bo nie wiem, ile pani ma lat, a znajdę panią, ja panią znajdę i zobaczę tak naprawdę, ile pani ma lat i jak wszystkich można znaleźć. Ja panią znajdę, oblukam panią, ale mam nadzieję, że nie ma pani dzieci i nie ma pani wnuków, bo taki przykład, jakby pani dawała swoim dzieciom czy swoim wnukom, jak pani wczoraj napisała mi komentarz pod YouTube'em, to taka osoba daje takie przykłady, <coughs> to co wyrośnie z tych dzieci potem, z tej rodziny. Więc tutaj pani Beata wczoraj troszeczkę sobie zaszalała chamstwem, wulgaryzmami pod moim vlogiem. No, tak jak mówię, pani jest zablokowana i skasowane komentarze, bo tak, więc pani jak teraz będzie chciała napisać komentarz, to musi pani sobie założyć nowe konto. I jak pani założy nowe konto i z nowego konta to mi napisze, to ja tak będę wiedziała, że to pani, bo jakby z automatu mi się to wszystko tam wyświetla. Dobra, nieważne. Chciałam tylko powiedzieć, że według mnie inteligencją pani nie zabłysła <coughs> pod wczorajszym filmem i tym komentarzem pani. Jakby, no chyba pani nie jest jakaś taka naprawdę aż taka najmądrzejsza na świecie, bo słoma pani z butów wystaje i chamstwo też. Za inteligentna to pani nie jest, bo nikt normalny i nikt inteligentny nie pisałby takich słów komuś na YouTubie w komentarzach. Ja rozumiem, komuś zwrócić uwagę i tak dalej, ale wulgaryzmy pisać? <clears throat> Bez komentarza dalej to zostawię. No, więc tyle w temacie pani Beaty. Dajcie znać, co wy o tym myślicie wszyscy. Czy takie zachowanie tolerowalibyście, czy takiego zachowania byście nie tolerowali, bo dla mnie to jest... Mi nie zależy na tej pani Beacie, bo ja pani Beaty nigdy nie znałam, nie znam i mam nadzieję, że nigdy jej nie poznam, bo takich osób to ja w życiu nie potrzebuję. Według mnie pani Beata to jest sfrustrowaną, biedną, samotną osobą, która chciała się naprawdę dowartościować. No ale niestety nie wyszło to pani, bo brak pani inteligencji i chamstwo pani sama tym komentarzem pani o sobie dała ocenę, kim pani jest. I to wszystko w temacie. Podjechałam pod sklep. <clears throat> Idę kupić, co mam kupić. Już jestem, więc słuchajcie, tyle.
Się ogadałam. Miałam gadać krócej, no ale chyba 5 minut to pani Beacie było, nie? Więcej chyba nie było, więc ja lecę do sklepu. Która jest godzina? No i potem już nie będę nic gadać, bo już przez panią Beatę to tracę głos. A wy dajcie znać, co o tym myślicie i jak, czy byście takie coś tolerowali. A dla osób, którzy nie lubią, jak ja tutaj mówię o takich komentarzach pod vlogami, to wybaczcie, no ale tak jak mówię, chamstwo trzeba tępić chamstwem. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na jutro, mam nadzieję. Ten vlog był dwudniowy ogólnie. Dałam radę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa, pa.